Dzień dobry, kolejny odcinek dosyć późno zaczynany, z nie byle jakiego powodu, sklep, standardowa śpiewka, ale zaczynamy od diagnostyki sieci, ale to po intrze. Po intro? Bo mnie ostatnio zwyzywaliście, że się mówi intro, a nie intrze. Nie odmienia się. Maciek do mnie wpadł zbić pionę i przy okazji stwierdził, że w sumie jak się na tym zna... O, dzień dobry, tak pod kamerę, zawsze tak się robi.
Dzień dobry. Krówkę jeszcze może od razu pokazać, że jest znak rozpoznawczy.
Tak. Fiat Krowa. <laughs> Zajmuje się diagnostyką sieci, jakimiś tam takimi rzeczami i magiami, o których człowiek nie ma pojęcia, bo podobno te moje sieci to jak ich nikt nie poustawiał, to one za dobrze ustawione nie będą. I można by zerknąć, czy tam jest wszystko w porządku. Prawda, szefie?
Jak najbardziej, jak najbardziej. Zerkniemy, bo mi się wydaje, że jeżeli ty wszystko ustawiałeś na tak zwany automat, to to raczej będzie chodzić ciężko.
Tak. I chodzi ciężko. Źle miałem, czy dobrze miałem podłączone?
Oho. Raczej było źle podłączone.
A, czyli po majstrowemu. Bardzo dobrze, dobra robota. Co było źle? No zrobiłem sobie one mesha z garażem i z domem jednocześnie, żeby była wygoda i można było drukować stąd.
I łącznie z kamerami też, tak? Czyli teraz w tym przypadku kamery powinny być wydzielone z sieci, takiej sieci domowej, gdzie oglądamy, że tak powiem, głupoty w internecie, jakieś kotki i tym podobne.
Tak, dla bezpieczeństwa. I teraz garaż jest w ogóle osobną, takim kółeczkiem, dom jest osobnym kółeczkiem, nie łączy się ze sobą, ktoś się włamie do sieci domowej, to się nie włamie do sieci garażowej. I podobno wtedy jest bezpiecznie.
Jak chcesz?
Nawet się moja drukarka etykiet przydała, żeby porządeczek w szafie robić, ale wam tego nie pokażę, bo tam się nie pokazuje takich rzeczy. Konfigurację jeszcze raz kamer, bo aplikację miałem sobie, wiecie, ustawić, nie? Ale na montaż kamer były przeznaczone konkretne dni, żeby nagrać z tego film, a później już się nie wraca, bo filmy nudne. I robimy to dopiero teraz.
Tak, dokładnie. I zaraz zobaczycie sobie, jak Korsir wskakuje na drabinę i poprawia tą kamerę, bo ona jest ustawiona po prostu idealnie. Tak jak widzicie tutaj odbija nam się wszystko od muru, zamiast łapać ładnie podwóreczko, nie?
A faktycznie nawet ta, a nie zwróciłem uwagi na to.
No i zaraz na drabinę wskoczysz, to...
Dobra, wskakujemy na drabinę i ustawiamy je tak, jak powinny być. Bo faktycznie ja je ustawiałem w dzień, a w nocy ściana odbija całe światło i dlatego nie było widać na przykład chyba tamtych numerów tak dokładnie.
Ale
Tylko dosłownie klatka po klatce w jednym czy tam dwóch ujęciach widać numery tego auta, co wjeżdża, a reszta nie, bo on chyba sobie wtedy...
Ale... Aha. Tylko wiesz co, w nocy podczerwień odbija się od rejestracji, tak czy siak.
No...
Więc raczej nie będziesz numerów widział w nocy, typowo rejestracji. Do tego są specjalne kamery, które to po prostu łapią, nie? One działają troszkę inaczej.
Ale i tak skorzystam z tego, że mam fachowca w zasięgu ręki i ustawimy to tak, jak ma być. Tym bardziej, że drabina, widać ją czy nie widać? Tam stoi.
Ale detekcja jest dobrze ustawiona. Nie masz za dużo fałszywych nagrań w nocy. Tak widzisz tutaj te paseczki, nie?
Mhm.
Znaczy inaczej, za dnia widzę bardzo ładnie łapie.
No tak. Tu są koty, kuny się nagrywają i różne takie... I farfocle jak latają.
Tak, i teraz ja obstawiam, że ty nie masz kamer typowo z AI-ką, które po prostu rozpoznają człowieka, samochód, tylko one działają na zasadzie przekroczonych paru pikseli na obrazie. Jeżeli parę pikseli jest przekroczonych jednocześnie, to dla tej kamery jest to ruch wtedy. Dlatego w nocy przez podczerwień wszystko, co się odbija, masz tyle tych ruchów tutaj, nie? Zaznaczonych.
Okej. Ja jak mi się czasem wieczorem nudzi albo film renderuję, to sobie oglądam, jakie zwierzaki mi przełaziły przez podwórko. Praktycznie wszystko skończone. Finalne ustawienie to jak ustawię kamery, bo na razie to one są takie tymczasowe. Ale poziom bezpieczeństwa zwiększony. Powiadomienia włączyliśmy. Ale wam pokażę jakie. Tu jest stare powiadomienie, które testowaliśmy. I od teraz jak złodziej wejdzie na podwórko, złodzieju można wchodzić na podwórko.
Tak, już? Kraść? Dobra.
Dokładnie, możesz kraść. To cyk, od razu powiadomienie. I dodatkowo jeszcze brzęczyk w garażu mi się odpali. Zostaw pan... O, jest, dobra. Alarmy powłączane. Nie, takie wiecie, głupotka. Bardziej chodziło nam o te sieci, ale przy okazji sprawdziliśmy sobie całą konfigurację.
I jak te kamerki chodzą, nie?
No.
I przy okazji będziesz mógł sobie teraz ustawić, żeby w nocy w sensownych godzinach te powiadomienia przychodziły, nie?
Tak. I ustawię sobie chyba tylko na ludzi, bo na każdy ruch to będzie mi trochę tego nawalało.
Zamęczy się. Nie pośpisz sobie.
Także taki mały update. Troszkę się tutaj porobiło. No właśnie, przed chwilą było pytanie, co chcesz nagrać, a ja sam nie wiem, co chcę nagrać. Chciałem nagrać piękną szafę złożoną, już bez drabiny i prawdopodobnie zakończoną pracę. Czy teraz jest wszystko dobrze?
Dokładnie. Teraz w garażu wszystko dobrze. Nie wiem jak w domu, bo w domu nie zaglądałem do sieci.
Ale tam jest jeden routerek i pełno wszystkich włączników tuja, jak mi się nie chce tego konfigurować. Ważne, że tu jest bezpiecznie, bo tu są kamery, a tam to są już głupoty. Typu włącznik rolet. Jak ktoś chce, to może mi o 4 rano odpalić rolety.
Bawić się roletą góra-dół, nie?
Pozwalam, pozwalam, no.
Dokładnie.
Tu akurat jest pozwolenie.
Ale garaż już jest odcięty, kamery są odcięte od tego wszystkiego. Kwestia tylko zabezpieczenia sieci Wi-Fi, żebyś nikomu nie dawał i tyle.
Dobrze, dziękuję.
Proszę bardzo.
Idąc dalej za ciosem bezpieczeństwa, to Korsir Senior kupił sobie lampę. Taką jedną na próbę, już chyba kupił kolejne 3, bo są spoko. Zobaczył to u siebie w robocie, że to dosyć dobrze świeci i daje radę. Lampa z Kobi firmy. Linka, jak nie zapomnę, dam w opisie. Nie żadna współpraca, po prostu to kupił, a wiem, że pewnie ze 3 albo 4 osoby zapytają. I takie coś, taką ładną lampę solarną trzeba będzie zamocować, żeby wjazd oświetlała i doświetlała tutaj podwórko, jednocześnie strasząc nieproszonych gości. Tu jest kilka opcji montażu. No przede wszystkim to montaż na rurze, ale też ścienny. Można zamontować coś takiego, nawet jest lekka regulacja.
Trzeba będzie przyłożyć, zobaczyć. Nie chciałbym tego montować tak, wolałbym w ten sposób to zamontować, gdzieś na kant, na jakiś narożnik dachu, tylko nie da się tego tak przełożyć. W sensie da się, ale nie będą pasowały te fasolki, które są tutaj porobione. Tak czy inaczej, biorę drabinę i ją ustawiam, pokażę wam, w którym miejscu będzie to montowane. Tych lamp będzie więcej, ta jest pierwsza, testowa, mogę ją już zamontować. Deseczka pod drabinę podłożona, a pomidory jak tam? Ten ma trochę sucho, a w tamtym nie wiem czemu stoi woda. Nie mam pojęcia skąd, czy tu padało i akurat do tego. Ty, a może jakoś z dachu kapie akurat w tym miejscu. Drabina, dosyć wysoko, dlatego ją sobie wypoziomowałem na deseczce, bo patrzyła krzywo, a stamtąd już można ładnie zlecieć. Gdzieś tutaj by to trzeba zamontować, najchętniej bym to tu chciał zamontować tak od spodu tą łapką. No bo tutaj to potem może tu gdzieś zaciekać czy coś. Zresztą, nie no, jest tu przybite, tu też by było dobrze. W tym miejscu. Bo czuć, że jest coś tam twardego, skoro jest gwózdek. Pozakrywane to teraz nie wiadomo, gdzie takie coś przybić. A dodatkowo się to chwieje, ta drabina. Niby taka długa, porządna, ale... O, proszę. Jak lata. Możecie teraz stwierdzić, ustawienie numer 1 wygląda w ten sposób. Można się przyjrzeć, jak jest zamocowane. Ustawienie numer 2 wymaga tutaj lekkich kombinacji. Zamocowane w ten sposób, tylko wtedy część panela jest tak, no, na styki. Ajajajajaj, na każdym kroku dylematy. Tu będzie na pewno szczelne, a tu? Chociaż kurde, tu jest gwózdek wbity i nikt się nie przejmował i 20 lat tak jest i nie cieknie. Może ja też się nie będę przejmował. Dwa wkręty tutaj z głowy. No, to chyba dobry pomysł. Co się pan będziesz przejmował na zapas? Te wszystkie działania związane są z tym, no, niepokojącym wjazdem tydzień temu. Jest pełno informacji nawet od ludzi z okolicy, że też im wjeżdżają na podwórka. Dodatkowo nawet ogólnopolsko to działa i w wielu miejscowościach obczajają po prostu, co można ukraść. A myślę, że każdy chciałby ukraść takiego świeżo zrobionego kampera. Trochę pajacuję, ale no Ducato jest jednym z tych busów, które są bardzo często kradzione. Nie wiem, z czego to wynika. Dlatego bardzo często jest zastawiony jeszcze innym autem i no bezpieczeństwo, trzeba troszkę o to zadbać, pokupić lampy na noc i takie rzeczy, kamery, wiecie, bezpieczeństwo. Jak już tu jestem, to go odpaliłem i o te pół obrotu koła go przerzucę. Czy on jest na ręcznym? Tak, dobra, ale ręczny jest słaby, więc te pół obrotu sobie przejadę i nic się nie stanie. Dobra, wystarczy. Nawet jak ten bus tylko stoi i rdzewieje, to musi mieć wykupione OC A jak już wykupywać OC, no to wypada porównać oferty w mubi, wybrać najtańszą z możliwych i oprócz tego jak kupicie to jeszcze z linku w opisie, to dodatkowo 100 zł cashbacku wraca na konto. Przetestowane, bo rok temu kupiłem w mubi, jako pierwszy raz w ogóle wykupując moje ubezpieczenie i było najtaniej. Kasa wróciła do Was, też może wrócić, tylko trzeba kupić przez ten link, bo tak to nie wróci. Dodatkowo, jak ktoś sobie lubi przeoszczędzić i w porównaniu do mnie ma znajomych, to może sobie kod polecający zrobić i wtedy znajomy dostanie stówę i on dostanie stówę. I tak aż do 2000, ale to by trzeba mieć 20 znajomych. Kto ma 20 znajomych? Żeby nie było, że kłamie. I BMW ubezpieczone w mubi, i Ducato ubezpieczone w mubi. 26.07 kończy się OC. Będę musiał przedłużyć. Proszę, jakie tu w Ducato pozostałości. Żywiec Zdrój. Mocny gaz. Ciekawe, ile osób wie, o co będzie chodziło. No dobra, wróćmy do tej roboty, która ma być robiona. Jaki tutaj jest otworek? 7 mm. Jaki dziwny, czemu akurat 7? Jadę po wkręty do mrówki. Chodzi mi o takie wkręty typowo dekarskie, z taką uszczeleczką, takie farmery, bo nie posiadam takich. Kupię sobie takich paczuszkę i na 4 takie, no to nic już tego nie rozerwie. Mając mrówkę kilometr od domu, to środek transportu mógł być tylko jeden. Takie były najdłuższe. Minus tylko srebrne łebki. Nie ma zupełnie żadnych innych. Wkrętarka da radę? Czy zakrętarka by się przydała, żeby się wkrętarka nie męczyła zbytnio? No nie mam zakrętarki, ale mam klucz udarowy. Na klucz udarowy leci taka nasadka. Na tą nasadkę leci taka przedłużka i na tą przedłużkę leci nasadka. No idealnie, co? I proszę, jest bieda zakrętarka? Jest. Trzeba ładnie wziąć się za robotę, bo słońce zachodzi. Dosyć ładnie zachodzi. Za garażem będzie mnie prosto w ryj oślepiało. Chyba że wejdę na tyle wysoko. Dobra, schowa się. To git. Czy tu będzie ok? Będzie ok. Można wiertać. No, przebijaj się szybciej, proszę. Ale wolno. Kurde, ile to może wiercić? Dobra. Ops. A, już gorący. Jak widzieliście, szło dosyć ciężko. Na szczęście jest tutaj spory zapas mocy. Teraz jak się przykręta, to będzie dobrze. Na tej drabinie, na tej wysokości to jest wszystko tak niestabilne, że nie mam jak się porządnie zaprzeć, a trzymając się takiej blaszki, no to nie jest to zbytnio pewne. Nie no, klasa jest. Na tym to się można uwiesić i nic się nie stanie. Tylko dolnymi to już chyba nie załapię, bo dolne... No nie, dolne nie mają w co wejść. Jak tak patrzę, ta... Ale lipa. Chciałem na 4 złapać.
Jak dla mnie jest ok, na tym się można uwiesić i to nie puści. Tego jednego musiałem trochę pod kątem tam, żeby w belkę trafił. Te wszystkie trzy normalnie, w razie czego to tu potem dekarskim jakimś uszczelniaczem, jakimś sikaflexem, jak zostanie mi po budowie busa, przejechać i to wszystko, chociaż no nic się tu nie powinno dziać, bo tutaj w razie czego spłynie od tej strony, tym rynienką, także jest ok. Idę po samą lampę, montuję na śrubki i proszę, jak będzie tutaj widno ładnie. Pięknie to wygląda, ale ja kamerę odpaliłem, bo wiecie, ja tak słuchałem seniora, żeby to tam powiesić, ale przecież czy ta czujka ruchu nie ma czasami iluś metrów zasięgu? Że to się chyba nawet nie włączy z takiej wysokości, jak ktoś będzie przechodził. Nie, no nie gadaj, że ja to wszystko na darmo robiłem, przecież to... Nie, proszę. Tak czy inaczej, muszę poczekać do wieczora, zobaczyć, czy to działa. Ewentualnie skoczę w sumie zaraz do domu, zobaczyć, czy jest od tego instrukcja montażu, jak wysoko to może być zamontowane, bo coś czuję, że to tu nie będzie działać. Posłuchałem się też was odnośnie podlewania pomidorów i teraz woda najpierw sobie troszkę postoi w wiaderku, żeby złapała dobrą temperaturę i będę podlewał zdecydowanie więcej tej wody, bo mówiliście, że listki mają jakieś takie opadnięte te pomidory, chociaż tu wszędzie jest jeszcze wilgotno, a tutaj to nawet jest zbyt mokro chyba. Odkryłem też nowego pomidora, o ile to pomidor, tu jest wsadzony, no kurde. Czemu tam, gdzie wszystkie? Nie, tu dajmy jednego pomidora i teraz weź o nim pamiętaj. On ma ładne listki, a ma sucho. Mam wrażenie, że to, co podlewam, wyglądają gorzej. Mam dobrą wiadomość. Byłem na zakupach w Biedrze, ale to nie ta wiadomość. Działa. Na takim półmroku to świeci i w momencie, gdy się podejdzie, to tu jest tak jasno, to się tak wydaje teraz na kamerze, bo GoPro generalnie tragicznie nagrywa, jak jest ciemno. Ale naprawdę to daje mocno po oczach. Ładnie to oświetla. Moc jest taka, że ja tu widzę, jak na tych pomidorach to już nowe pęczki tutaj kiełkują i zaraz to tu będą całe owoce, jak to teraz tak będzie świecić. Jednak warto było. Lampa jeszcze wisi, nie urwała się, ale dzisiaj plan jest inny. Klej Bonaterm AS. On już tutaj troszkę czasu leży, zdążył się zakurzyć. Ten klej to klej do podsufitek. I dzisiaj go mam zamiar użyć. Te wszystkie elementy, które tu leżą, no oprócz rzeczy takich jak ten, właściwie jak to się nazywa, osłona przeciwsłoneczna, niech będzie. Wszystkie te plasticzki, które są oklejone materiałem, no niestety trzeba zmienić. Czemu trzeba to zmienić? Bo to jest tak uwalone, to jest tak pozalewane, widać tutaj ślady zalania, no wygląda to okropnie na samochodzie, dlatego trzeba będzie okleić to na nowo. Najwygodniej będzie się oklejało to na tym stole. Duży, jeździ i będzie można dookoła niego chodzić, w razie czego okręcić, bo tutaj tych zakamarków, gdzie trzeba to będzie wszystko tak ugłaskać, będzie dużo. Tylko no właśnie z tym jeździ jest problem. Kupiłem kiedyś kółka po prawie 50 zł za sztukę. Z Wirta, Wirta, Wurta, no nie wiem jak się czyta, nieważne.
I kurde, połamały się po chwili. Żeby je wymienić, to jest tutaj troszkę roboty. Pierwsze co, to porządek i chyba troszkę odgracę sobie te półki, bo jest tu parę kilo nałożone i te kółeczka nie wytrzymują. Na szczęście mam już kółka na zmianę. No niestety wymaga to trochę pracy i przede wszystkim zrzucenia blatu. Podniosłem jedną stronę i zdemontowałem stare kółeczka. Są w takich plastikowych obudowach, które tam na wcisk wchodzą. No i o ile to jest jeszcze jedno dobre, z tego już by za chwilę kulki powypadały i też już by nie jeździło. No można zobaczyć, jaki to ma luz, to nie powinno mieć takiego luzu. Tu dosłownie kulka jakby się mocniej potrząsnęło, ona się trzyma teraz na smarze, ale tydzień i wypadnie. Tamto kółko jedno nie jeździ całkiem. Na szczęście mam takie piękne na zastępstwo, podwójne, mocniejsze. Te stoły kupiłem z używki, bo taki nowy kosztuje chyba 4 koła. Ja je kupiłem za 500 zł. Tylko leżały chwilę na dworze i to jest ich wada. W środku są przerdzewiałe, dlatego patrzcie, jaki patencik. Tam ładnie sobie leży pudełeczko, a tutaj co? O psa, szczota jak do przytykania kibla. A ta szczota jest po to, żeby porządnie to wybertać neutralizatorem rdzy. No mam tego pełno, to jest taki drugi gatunek, czyli tam jakieś paprochy są w środku, akurat będzie, żeby troszkę go tak powoli zużywać. Myślę, że nie zaszkodzi, a na pewno pomoże, a więcej już tego blatu nie planuję odkręcać. Jakby ktoś pytał, to płaczę, bo mi się smutna historia przypomniała. Nie dlatego, że neutralizator rdzy jest żrący. Jakby ktoś coś robił z nim, to polecam okulary. Montuję teraz ten film i się skapnąłem, że przecież mam nagranie z kamery, jak ja biegnę przypłukać te oczy. I to jeszcze kuśtykam na jedną nogę, jak sobie tak zobaczyłem. No, z takimi rzeczami trzeba uważać i mimo tego, że ja już miałem taki przypadek, no to co? Nagrałem i mówię, a ostatnią nogę to już zrobiłem bez tych okularów. A nie powinienem. Mimo wszystko się dałem złapać. No i muszę płukać oczy. Tylko jak teraz te kółeczka zamontować do tego? One mają tutaj hamulec. I ten hamulec jest niepotrzebny. Ja go sobie odetnę, przełożę tu śrubkę, skręcę i te kółka, mam nadzieję, że już będą raz, a porządnie zrobione.
Stół przyszykowany, odtłuszczony i biorę się za testy, bo chcę sobie wszystko przygotować, zobaczyć, jak to mi będzie szło. Jutro na gotowo chcę zrobić wszystko naraz, bo te pistolety podejrzewam, że będą się zasychały. No właśnie, pistolety. Takie znalazłem w jakiejś tam skrzyni z pistoletami. Ważny jest rozmiar dyszy i tu jest dysza 1,5, czyli duża. Taka 1,5 powinna być ok. Tutaj na przykład jest dysza jedynka, gdzieś w tych mniejszych pistoletach jest 0,8 i to już są takie mniejsze dysze. No to ten klej mógłby nie przepływać przez to jakoś fajnie. Zresztą ja się nie znam, a też gadam, jakbym się znał. Wyczytałem na internetach, że tak powinno być. To sobie zostawię, tylko jeszcze pokryweczkę do tego sobie znajdę. To chyba nawet jest ta, o ile się nie mylę. No, będzie. Jest w porządku. Pistolet wyczyszczony. Działa dobrze. Potestowałem sobie, prosty jak budowa cepa. Tu się tylko ilość reguluje, ile leci tego kleju, szerokość tego rozprysku, wszystko. Tu nie ma żadnych innych regulacji. Manometr będę musiał na wejściu jeszcze zamontować, bo tam jest ciśnienie 9 czy tam 10 barów. Oprócz tego, czym się zająłem? Wziąłem sobie te moje testowe, które tam miałem z jakiegoś innego auta plastiki i o ile sam materiał zszedł bardzo łatwo, to podbitka pod ten materiał jest jakaś taka dziwna i ona nie chce w ogóle zejść. Widziałem gdzieś na necie, że ściągali to czymś takim, ale spod sufitki. U mnie, kurde, zejść nie chce. Być może druciok da radę. Czy to ma jakiś sens? Oprócz tego, że się pobrudziło, to nawet tu nie ma śladu. Dobra, trzeba szybciej. Kompletnie nic nie chce zleść. Może jakimiś rozpuszczalnikami to potraktować i wtedy to się ten klej jakoś tam, wiecie, zmiękczy. No bo nie widzę innej opcji, to tylko się brudzi, targa, rozciąga, ale... O, robią się takie nitki. I te nitki w ogóle nie chcą puścić. Doszedłem do dobrej metody, tylko <laughs> będę musiał to robić na zewnątrz, bo to się strasznie pyli. Nie wiem, czy bezpośrednio miał wpływ rozpuszczalnik polany, czy on tylko poprawił sytuację, czy zmiana szczoty. Zmiana szczoty na tą boczną, o wiele większa prędkość obrotowa i proszę. Znaczy prędkość obrotowa ta sama, tak? No, piękna sprawa. Schodzi. W taki sposób się da, ale straciłbym na tym naprawdę masę czasu i zasyfił, zapylił sobie wszystko. Pomysł numer 2. Namoczyć to w wodzie.
Może przynajmniej się nie będzie pyliło, bo od wody wiadomo, że zejść nie zejdzie. Ale pylić się może przestać. Równo 20 minut później, bo jednostka czasowa, prawie cały film Odyńca Seniora jest gotowy. Jak się zajrzy pod światło, to bardzo ładnie widać, gdzie materiał został, gdzie nie. To są wzmocnienia od środka, które dają cień. Ale no kurde, ile to jest roboty. 20 minut na taki kawałek, a przecież tych kawałków tu jest masa. Plus wielka podsufitka. No cały dzień jak nic. Na samo czyszczenie, a gdzie oklejanie? Kurde, coś trzeba innego wymyślić. Coś szybszego. Ale krzywo kamera. Tak na 30% powieszone. Nie biorę się za to dzisiaj. To nie ma absolutnie sensu. Jest wieczór. Trzeba pomyśleć, jak to zrobić mądrze, a nie cały dzień po prostu trzeć druciakiem. Na pewno jest na to jakiś sposób. Nie wierzę, że nie. Może jakiś rozpuszczalnik do tego kleju. Może, nie wiem, na noc zamoczyć w wodzie, w acetonie, w czymkolwiek. No coś musi być. Pełno syfu i pełno roboty. A robota to głupota. Więc ja to tutaj dzisiaj już zostawiam, tak jak jest. Niech to przeschnie, to jutro to po prostu zamiotę, bo teraz to wszystko jest wilgotne. To wszystko do jutra wyschnie. Idę do domu, płatności PayU są w trakcie przetwarzania. Mam nadzieję, że mi to wszystko poakceptują. Ostatnio się troszkę ruszyło do przodu to wszystko. I poczytam sobie przede wszystkim, jak mądrze zrywać coś takiego, bo podejrzewam, że ja już to troszkę zrobię, zanim wy odpowiecie, zobaczycie ten film. Jest piątek, jutro jest sobota i planuję całą sobotę tutaj grzebać. Chociaż niewykluczone, że po prostu poczekam. Może ktoś z was ma jakiś pomysł, może też oklejał, wie jak to zrobić.